Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, M M A bądź na bieżąco, razem ze mną Karol Skrzypek.
Witam wszystkich, dzień dobry.
Siema. E, Karol, to może pierwsze pytanie, bo jesteś po robieniu wagi, jak tam waga?
Zrobione, dobrze.
To może coś więcej.
Wiesz co, no tak jak mówiłem, e, miesiąc czasu tam był taki ścisły rygor. Przedtem też, no ja dietę staram się trzymać cały czas, bo tych kilogramów troszkę jest więcej, ale w punkt zrobione wszystko. Smaczny Box Catering tutaj stanął na wysokości zadania, jak zawsze zresztą, i zrobiliśmy wagę.
E, Karol, to może przejdźmy też do twojego przeciwnika, Adrian Kurek. E, doświadczony zawodnik, ma bodajże dziesięć albo jedenaście walk zawodowych. Jak ty możesz go ogólnie opisać jako swojego przeciwnika?
E, wiesz co, tak, ma jedenaście walk zawodowych, teraz ma serię zwycięstw, chyba trzy. E, będzie niższy ode mnie, ale jest dobrym zawodnikiem. No, co mogę powiedzieć więcej? No, napiera, walczy w stójce, stara się przewracać. No, jest taki kompletny, nie jest jednowymiarowy. E, plan tam jest złożony, taktyka z trenerami, ja jestem przygotowany, widziałem, on też jest przygotowany. E, silny będzie, jestem przygotowany na, na silnego, na szybkiego, na dobrego w stójce, dobrego w parterze, dobrego w zapasach Adriana Kurka.
Adrian powiedział w wywiadzie na Media Dayu, że żeby móc się z tobą wymienić w stójce, to musiałby wejść na drabinę.
<laughs> No, no jest tam chyba szesnaście centymetrów, siedemnaście nawet. E, wiesz, no to zejście pod cios dość szybko przewróci i już walka jest w parterze. Aczkolwiek no, musi to zrobić najpierw, a ja będę starał się e, bić tak, żeby wygrać tą walkę.
No właśnie, Karol, powiedz, jest taka sportowa złość, żeby znowu się pokazać, że, e, że po prostu no, chcesz wygrać, wygrasz i żeby zaprezentować się bardzo dobrze w tej klatce?
Tak, wiesz co, no teraz praktycznie te przygotowania, wiedziałem, że będę walczył na tej gali, szykowałem się pod tą galę, e, chcę, chcę pokazać tą moją pracę, którą włożyłem przez ostatnie miesiące. Ostatnie te moje walki to były takie brane po prostu na szybko, bo, bo nie było walki, ja chciałem zrobić, trenowałem, te okresy przygotowawcze były poprzeciągane, tam jeszcze troszkę w życiu prywatnym e, różnych zmian miałem i no nie poszło po mojej myśli, wiadomo, do każdej walki się szykujesz, żeby wyjść i wygrać, no ale niektóre rzeczy tam są takie, że jak coś się wysypie, to ciężko jest potem to przełożyć na jeszcze dobrą walkę, tak? Przeciwnik też nie bierze walki z marszu, zawsze jest przygotowany. No i niestety ostatnio noga się powinęła, mam nadzieję, że teraz uda mi się wygrać. Wrócę na serię e, zwycięstw i pokażę się jeszcze na kolejnej armii. Zobaczymy.
Czyli w lipcu też będziesz walczył?
Wiesz co? Nie wiem, nie wiem. Na razie skupiam się tylko i wyłącznie na tej walce. To jest dla mnie najważniejszy cel. Jutro wieczorem wyjść, dać dobrą walkę i wygrać tą walkę.
Nie uważasz, że też takim dużym plusem twoim może być to, że ty się skupiłeś głównie na przygotowaniach, a twój rywal, jak z nim rozmawiałem, to mówił, że on łączy również to z pracą. On, on pracuje cały dzień i tak jakby robi, wiesz, tylko jeden trening wieczorem.
Wiesz co, ja też pracuję. Mój dzień wygląda tak, że idę na trening, potem jestem w pracy, potem idę do drugiej pracy, e, potem znowu robię trening, e, wracam do domu, jeszcze muszę wygospodarować czas na takie życie rodzinne. Wiesz co, no teraz we wrześniu urodzi mi się córka, to też wszystko, wszystko jest e, w domu napięte, no trzeba jakoś sobie to łączyć.
O, no to gratulacje.
Pracuję, trenuję, no taki sobie sposób życia wybrałem, więc muszę dawać z siebie sto procent, żeby to działało.
E, Chcę się również podpytać o twój taki główny klub. Ty, ty będziesz reprezentował barwy którego klubu?
Wiesz co, no W C A i Aligatores, bo trenuję i tu, i tu. Pracuję w Aligatorze, więc tam przed swoimi treningami mam pracę. Po pracy mam swój trening, tam trenuję z Rafałem Korczakiem, z Adamem Grabowskim. E, Również Adam prowadzi W C A Jiu-Jitsu, tak, sparingi robię w W C A, no w dwóch klubach jestem.
A kto jest twoim takim głównym sparring partnerem, kto ci najbardziej pomógł w tych przygotowaniach?
W tych przygotowaniach no dużo sparowałem z Marianem. Z Marianem sparowałem, te rundy mi pomogły, tak myślę, że, że to zaowocuje, e, bo byłem podobny akurat tutaj do, do, do Kazieczki. Aczkolwiek no, bić się z mistrzem to nie zawsze rundę wygrasz, <clears throat> ale wyciągniesz jak najwięcej z tego, jakościowo. No, nie ma lepszego od Mariana. Marian jest w super formie. W C A no, mamy naprawdę dużo zawodników. Kamil Gniadek, no, to przecinak jest absolutny, tak. Tymek Łopaczyk, Miodożer drugi, morderca, no dużo, dużo. Z Mateuszem Sosnowskim też robiłem, z moim kolegą, e, kilku tam jeszcze zapaśników. No naprawdę czuję się dobrze przygotowany do tej walki i mam nadzieję, że będę mógł to zaprezentować w klatce jutro.
E, czyli co, to ty imitowałeś Marianowi e, Maćka Kazieczkę?
Ja i jeszcze kilku innych chłopaków, tak? No, <laughs> ja bym sam nie dał rady, naprawdę. Marian ma cardio zabójcze na pięć rund, e, duże tempo walki, także no ciężko. Ja z Marianem to lubię tak początek rundy <laughs> zacząć sobie. Na samym początku zawsze się łapaliśmy, tam jedną, dwie zrobiłem, no i zjeżdżałem na bazę, a Marian dalej w swoim tempie, no, po mistrzowsku.
No i Marian, gratulacje ostatnio również, właśnie bardzo świetny pojedynek, fajna walka. E, Karol, a jak ty ogólnie się czujesz po tym zbijaniu wagi, po tym ważeniu? Bo widać po oczach, że chyba wszystko jest w porządku.
Tak, tak, no jest w porządku. Rano byłem taki trochę przysuszony, później załadowałem e, ładowanie, kroplówka, jest okej, jest okej. Jeszcze ta waga pewnie będzie troszkę do góry szła, ale też nie chcę jakoś bardzo dużo przybierać, tak, żeby była ta świeżość, była ta szybkość w klatce jutro.
Właśnie chciałem się o to dopytać, ile ty ważysz ogólnie, jak wchodzisz do oktagonu?
No, zależnie, jak tam z osiemdziesiąt pięć to tak wniosę, myślę, na pewno.
Dobra, Karol, to co, nie zatrzymuję. Widzimy się jutro na twoim pojedynku. Daj nam fajną bitkę, na to czekamy. E, I do zobaczenia.
Dziękuję również, pozdrawiam wszystkich kibiców, e, dziękuję moim sponsorom, e, no, między innymi tutaj firmie Manto, Smaczny Box Catering, Huntsman Food, Kwadron, U T S Logistic, Carglass z Radomia, tam dużo osób wspiera mnie z Radomia, naprawdę. No i wszystko. Dziękuję bardzo. Jak kogoś przeuczyłem, przepraszam.
Masz prawo, ten zbijać wagę. Dzięki wielkie.